Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Bastek.pl i dzisiaj będziemy sobie grali w Minecrafta. Nowa seria na tym kanale. I od razu miałem takiego farta, że wioska się pojawiła. Dziwne. Dziwne. W tej wiosce chyba zamieszkamy i będziemy tam do końca serii. Bo mi się ona nawet tak z daleka to też czuję, że ona jest nawet trochę duża. Chyba sobie zamieszkamy. Wynajmijmy jakiś domek od jakiegoś nosacza. Jak oni się tam nazywają? Villagerzy. Czemu mi to laguje? To muszę sobie chyba telefon jakiś podrasować sobie aplikacjami jakimiś. Golema nie uderzamy. Czy golem taki szybki jest? Kiedy taki szybki golem jest? Przecież on jest z żelaza. Myślę, że ten domek będzie chyba nasz. Bo jeszcze inny dom, bo poszukamy w tej wiosce. Wow, no jest taka malutka nawet. Z daleka wydawała się trochę większa. No ale nic. Jak tu laguje? Dobra, który domek by tu fajny był? Dobra, chyba na razie sobie w tym się zatrzymamy. Zobaczmy, co w nim jest. Standardowe rzeczy. Papu. Lubię papu. I jeszcze kwiatek do tego. Pyszne papu. Kocham papu. Jaju, przestraszyłeś mnie, ty wieśniaku jeden. Kocham papu. Nie mam żadnego pomysłu na dom, ale na pewno coś tam sobie zbuduję. Kiedyś.
Dobra, ścinamy drewienko. Mam kilka pomysłów na bazę. Nie wiem, czy to będzie ładna taka baza. Taka podwodna. Fajna by była. Taka podwodna baza taka. Ale to będzie potrzebne dużo materiałów. No nie byłoby to zbyt ładne. Coś się tam wykombinuje na pewno. Na razie sobie zamieszkam w jakimś domku jakiegoś osadnika i tyle. I będzie ładnie. Dobra, trochę drewienka zebrałem, teraz lecimy do wioski. U, to są jakie zombiaki, ble. Podwodne świry. Uważaj, Stasiu, tam są jakieś potwory. Skąd te bąbelki? Skąd te bąbelki? Tutaj jest. Ale co ty tam widzisz? To są nici. O nie! Golem, to są jacyś dziwni ludziowie nas nawiedzili. Wymienimy się? Nosaczu? Dobra, dobrze. No, czyli wychodzimy do naszego domku. A w tym domku co tutaj jest? Pusto. Nasz malutki domeczek. Oczywiście zrobimy sobie w nim crafting. Proszę dać mi tu crafting. Crafting. Zrobimy sobie kill off. I oczywiście jeszcze miecz do tego. Ojej już. Dobra. I kopiemy się pod ziemię. Tutaj takie coś jest. Ja myślę, że gdzieś tutaj się wkopiemy w ziemię. Prymitywnym sposobem. Schodkami. Czemu ja tu nici postawiłem? Takie cieniutkie coś, takie się da postawiać.
No te schodki to one tak średnio, średnio wypadną. Jeśli chodzi o Minecraft. Kopiemy się do skały. Yes! Mamy skałę. Hurra, hurra. Skała została wydobyta. Hop, hop. Teraz sobie zrobimy piecyk i zrobimy sobie papu. Dziwne. Nie jestem w ogóle głodny. Jeju, musiałem tutaj naprawdę to rozkopać i teraz. Kiczuś! Wracaj, Kiczuś! Kiczuś! No nie no. Nie lubi mnie ten kicek. Kiczusiek. A coś tutaj to jest. Aż tam będę kotka trzymał. Kto wie? A może coś innego? Tylko co? Starczy na piecyk? I na co jeszcze starczy? Ja chcę wejść ekwipunek. A, byłem w ekwipunku. Co mam w środku? W środku mam... W moim środku znalazłem w głowie piec. Co zrobimy nareszcie papu. A kwiatkiem zrobimy coś takiego. Ładny kwiatek, Stachu? Powiedz, ładny. Ty masz takie oczy. Ty masz zielone oczy, bo ty chcesz emeraldów. A co to takie tutaj sadzenie? Ja się takim czymś to ja nigdy nie spotkałem. To jest nielegalne. Tak nie wolno robić. Bo jest zboże. Dawaj zboże. By się nie obrazili, że im skradnę zboże. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma sowu. Ej, Stachu, zabrałeś! Ci robię przysługę.
Nie, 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 ty nie jesteś Stachu, ty jesteś Wiesio. Wiesio, robię ci przysługę. Jakbyś nie wiedział. Widzisz, Wiesio, jak tu ładnie. Będzie sobie znowu rosło. Później znowu przyjdę i później zabiorę i znowu będzie sobie rosło. Przyjdę i zabiorę i tak dalej, i tak dalej. Uj, się ciemno robi. Nie no, nadal jest jasno. No, trochę ciemno. Trzeba iść nyny. Trzeba iść nyny do naszej domownicy. Mogę iść spanko? Idę spanko. Jak ładnie mi się spało. Idę szukać jakiejś zwierzyny na męczarnię. Żartuję. Prosto, żeby była. A tam krówki, czy coś tam innego. Gdzie jesteście? Nie no, tam są krówki. To jeszcze owieczki potrzebujemy. Tam jest jedna owieczka. Tylko że nią to tam jacyś dziwni panowie się zajmują. Dzień dobry. Oj, cześć owieczko. Taka biedna jesteś. Da, masz. Masz, możesz sobie wyjść. Chodź, chodź, owieczko, chodź. Nie, krówka to nie idzie. Krówka nie. Krówka nie ma iść. Bez krówki. Dobra, może być krówka też. Owieczka kolejny. No. Kolejna owieczka. Ej, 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 gdzie są te dwie owieczki? Zniknęła jedna owieczka. Owieczko, gdzie jesteś? A nie, tutaj jesteś. Chodźcie. Za mną. Krówka, ty nie masz za mną iść, ale okej. Nie wpadnijcie do tej dziurska. Do dziurska nie wpadnijcie. Dobra, jesteśmy bliziutko. Zmieścicie się? Serio tacy? Aż tacy grubi jesteście? No. Nie, nie, nie. Nie, nie, czekaj, czekaj. Owieczko.
Okej, jesteście tutaj. Ja nakarmiłem was. Dobra. O, kurka. Chodź, kurka. Chodź, chodź, kurka. Nazwijmy cię Kurcia. Chodź tu. Kurcia. I to tyle na pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i cześć.